Teraz w trakcie przygotowań mięsa, obróbki do zasolenia, do wsadzenia w moją solankę, pokażę tak pokrótce, jak robię zwijany boczek. To jest moja autorska mieszanka przypraw: gorczyca w ziarnach, czosnek granulowany, czosnek niedźwiedzi, majeranek oraz papryka słodka wędzona. Tutaj już wcześniej posypałem delikatnie. Sypiemy na tą tłustszą stronę, wysypujemy, bo ona ładnie tutaj nam wchłonie te przyprawy, ona się, one się bardzo ładnie przylepią. Zwijanie zaczynamy od węższej strony do tej szerszej, tak żeby powstał nam ładny rulon. O, w ten sposób. I tu musi nam powstać taki, o, taki rulonik. I bierzesz w tej chwili sznurek. Ja sam akurat wiążę, nie wsadzam żadne siatki. Robisz, masz sznurek spożywczy i tutaj robisz pętelkę, przewiązujesz dookoła i przeciągasz przez pętelkę. Najgorsze jest właśnie ten, ta pierwsza pętelka, bo ona tu nam nada wstępny kształt. O tak. I kiedy już mamy tą pierwszą pętelkę, mamy wstępny kształt, robimy przesunięcie o jakieś półtora, dwa centymetry. Zawijamy dookoła i przeciągamy znowu pod tym sznureczkiem. O tak. I mamy już drugą pętelkę. I tak aż do końca. Bardzo proste. Tak naprawdę to jest. Czy to taki właśnie boczek zwijany, czy te szynki, jeżeli mamy jakieś niekształtne. Bardzo łatwo można to sobie związać, nadać jej wstępnego kształtu. Wtedy po procesie czy to parzenia, czy to pieczenia w wędzarni, ten kształt zostanie już zachowany. Będziemy mieli ładne, okrągłe kawałki, które czy to na chlebek będziemy mogli położyć. No i w tej chwili obracamy na drugą stronę. Jak widzimy, tutaj mamy sznurki. Przewlekamy dwa razy pod pierwszym, tak żeby się porządnie trzymał. I teraz można puścić jeden wierzchiem, jeden pod spodem, jeden wierzchiem znowu i jeden pod spodem.
Na koniec zawijamy znowu dookoła i przeciągamy pod pierwszym sznureczkiem. I tutaj wiążemy już to na mocno. Możemy zrobić supełek. Można też tu od razu zrobić pętelkę, tak, żeby już w wędzarni bezpośrednio na sznurku zawiesić, czy to na kijku, czy to na haczyku, ale prezentuje się to w tej chwili tak. Gdyby to było peklowane na sucho, posypałbym to również przyprawami na wierzchu, a dodatkowo do przypraw poszłaby sól peklowa i sól zwykła, ale to będzie normalnie leżeć w solance, więc wiadomo, to co jest na wierzchu się opłucze, ale to co jest w środku już będzie nam nadawało tego smaku.